Witam Was, kochani, serdecznie. Czytanie ogólne na poniedziałek 7 lipca. Dzióbki kochane, to są oczywiście informacje, a nie wyrocznia. Pamiętajcie. Wasze nadzieje zaczną się spełniać. I teraz informacja jest, kochani, taka, że nadzieje, marzenia zaczną się spełniać. Zobacz, ile masz możliwości, zbierz informacje, jeszcze raz przyjrzyj się tej sytuacji, która wyniknie w poniedziałek, bo to będzie sukces, to będzie pozytywna energia, ale Ty musisz ją zauważyć, czyli w zasadzie, jeżeli Wy czekacie na jakąś wiadomość dosyć długo, to w poniedziałek jest taka energia, żebyście Wy sami wysłali wiadomość do tego człowieka, tak? Sami zapytali, nie czekali, aż ktoś pierwszy wyśle. Jeżeli chodzi o straty, one mogą nastąpić, ale te straty to będzie nowy początek, czyli coś się zakończy, ktoś odejdzie, będzie nowy początek. Ale to też zwróćcie uwagę na to, że mamy dobre zakończenie w związkach, w relacjach, w pracy koleżeńskich, przyjacielskich, dobry romans, dobre zauroczenie, dobre zakochanie. Zakończą się problemy w związkach, które nie są toksyczne, w relacjach, które nie są toksyczne. Singlaczusie, bąbelaczusie, coś trzeba zakończyć, co już Wam nie służy i otworzyć się na nowe znajomości, na nowe możliwości, tak? Natomiast jeżeli Wy macie związki toksyczne, od dłuższego czasu macie problemy, tak, z tymi osobami, czy też relacje jakieś toksyczne, no to tutaj będzie pozorne dobre zakończenie, czyli wyciszenie się w poniedziałek tej osoby toksycznej. Zobaczymy, co dalej. <clears throat> Stabilizacja w pracy. Odzyskanie stabilizacji wewnętrznej dziubaski. Jak już to jest odzyskanie, to może być jakieś nagłe wydarzenie. I teraz to wydarzenie będzie dotyczyć, że coś się właśnie skończyło. Czyli wydarzenie spowoduje to, że coś się zakończy albo coś się skończy i będzie wydarzenie, które pchnie Was do przodu. Zwróćcie uwagę na osoby, które będą próbowały wpływać na Wasze decyzje, tak? Czyli próby manipulacji, próby kłamania w żywe oczy. I to właśnie będzie taka chwila, takie wydarzenie, które momentalnie będzie, ja to zawsze mówię, zwrot akcji, czyli zmiany będziecie wprowadzać na lepsze, ale już będziecie się liczyć ze stratą. Czyli coś, co od dawna nie rokuje, ja to tak mówię, żeby mi tutaj w filmiku czasami nie wykazywali, coś, co od dawna nie rokuje w relacjach, powinno się zakończyć, tak? Powinniście otworzyć się na nowe znajomości, nowe możliwości.
Tajemnice wychodzą na jaw, tak? Tajemnice wyjdą na jaw, w związku z czym wyjdą publicznie na jaw. Także jeżeli Wy macie jakieś tajemnice, to nie uzewnętrzniać się za bardzo osobom, do których nie jesteście pewni, że są wobec Was lojalni. Bo te tajemnice wyjdą od razu publicznie na jaw. Może być jakaś prowokacja. Zwróć uwagę na swój rozwój duchowy, zwróć uwagę na swoje wnętrze. Nie kieruj się emocjami, nie daj się wyprowadzić przy tej sytuacji, która wyniknie, nie daj się wyprowadzić z równowagi, bo stracisz na tym, tak? Czyli gdzieś indziej trzeba te emocje wyrzucić i dopiero później wrócić do dyskusji, tak? Czy powrócić do tej sytuacji. Słuchajcie intuicji dziubaskiej, ona będzie Wam bardzo dużo podpowiadać. Wiele rozwiązań, odkrycia, wiele możliwości. Pięknie. Jeżeli chodzi o finanse, mogą być pewnego rodzaju problemy, zamieszanie, niepewność finansowa. Jeżeli Wy nie macie problemów finansowych, to tylko uważać, żeby nie popłynąć z kasiorką. A jeżeli macie, to uważajcie, bo szanse będą się pojawiać, będzie wiele możliwości. Ale jeżeli będziecie niepewni, to odłóżcie decyzję o finansach na kolejne dni. Możecie liczyć też na wsparcie osób, które są wobec Was lojalne, na wsparcie przyjaciół, tak? Tutaj też jest, słuchajcie, doradca finansowy, prawnik, tak? Jeżeli chodzi o tego typu jakieś tam sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, bo tu też mogą być jakieś opóźnienia, jakieś zamieszanie może powstać, a więc tutaj jest jakby doradca finansowy, prawnik, bądź też przyjaciel, osoba, która realnie stąpa po ziemi i która miała podobną sytuację i z tej sytuacji wybrnęła. To jest taka wskazówka. Pozwólcie sobie też na chwilę sam na sam ze sobą, bo będą dochodzić Was plotki. Usłyszycie być może sami jakąś rozmowę. Usłyszycie, nie że podsłuchacie dziubaski, usłyszycie. I tutaj karta radzi, ty się odsuń od tego. Nie daj się wciągnąć w żadną sytuację, w żadne plotki, nie plotkuj, uważaj, bo to wyjdzie na jaw, że brałaś udział w tych plotkach, w tym knuciu, że tak <laughs> powiem, czy też w sprawach takich, które jakby bezpośrednio Was nie będą dotyczyć, szczególnie w pracy. Zwróćcie na to uwagę i również publicznie. Sprawy urzędowe, zawodowe bądź też prywatne, pomimo opóźnień i zamieszania będą się prostować, nie będzie dużych problemów. Zwróćcie uwagę, kochani, przede wszystkim na to, żeby chronić swoje finanse, tak? Żeby chronić swoją kasę, swoją kasiorę. I jaka jest... O, no widzicie, dwie wypadły. Dobra, i skoro dwie wyskoczyły, to dwie odczytamy.
Pierwsza jest: jestem z Tobą, daję Ci odwagę, byś zmienił swoje życie, osiągnął cel. Ja wszystko rozumiem, dziubaski, jak Wy do mnie o porady piszecie, że cały czas tkwicie, bo to nieraz człowiek nie jest gotowy, tak, wyjść z tej relacji. Natomiast jak pytacie dzień w dzień albo co któryś dzień o to samo, to karty zaczynają zakłamywać rzeczywistość, bo musi się zadziać energia. Są wskazówki, jest odpowiedź na pytanie, są wskazówki, musi się zadziać energia. Wy musicie ruszyć tą energię, czyli jakby wykorzystać te wskazówki i zrobić krok do przodu. Czyli poniedziałek jest właśnie takim dniem. Daje Ci odwagę, byś zmienił swoje życie i osiągnął cel. Twoje uczucia zostały uzdrowione, co pozwala Ci otworzyć się na większą miłość. Pomogę Ci pozbyć się gniewu i niemożności przebaczania z Twojego serca i umysłu. I tutaj właśnie pewnie nie bez przyczyny, nie bez powodu wypadły te dwie karty rady, czyli dziubaski. Przede wszystkim malutki kroczek. Nie musi on być zaraz taki duży, ale malutki kroczek, malutka zmiana w sobie uruchomi właśnie tą energię, żebyście osiągnęli swój cel, żebyście wyszli ze schematu, który już nie służy Wam, tak? A ja Wam życzę oczywiście tych zmian na lepsze i odzyskania stabilizacji. Dziękuję.